I keep falling, falling, falling for you. Wrong for so true.
Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Właśnie wróciłam z pracy i postanowiłam spontanicznie, aby nagrać ten film. W planach miałam zupełnie inny film, bowiem chciałam nagrać mierzymy i pokazać wam kilka rzeczy, które kupiłam i też dostałam. Bardzo ciekawy będzie to odcinek, ale nie mogę go nagrać dzisiaj, ponieważ rano dostałam okres. I czułam się dzisiaj przez pół dnia tragicznie, mimo że wzięłam leki, po prostu masakra. I wciąż jestem taka mega spuchnięta. No i moja sylwetka średnio się nadaje do pokazywania jakichkolwiek ubrań. Więc plany trzeba zmieniać. Trzeba być elastycznym i dopasowywać to, co robimy, do tego, jakie mamy możliwości. Lubicie, jak wam pokazuję Luiska? Także oto i on w swojej ulubionej pozycji zimowej, czyli zwinięty w kulkę, na kocyku, z tyłu kolejny kocyk wymięty, tak? Co tu się działo, jak nas nie było w domku? Byłeś grzeczny? Mój dzidziuś. <laughs> To jest jedyny członek naszej rodziny, którego możecie oglądać w moich filmach. Tak? Reszta się ukrywa. Taki skulony, jak taki kurczak. To jest wyglądasz jak wydra, albo jak foka. Kto tu będzie sprzątał, ja się zastanawiam. To naczynia z wczorajszego wieczoru i miałam się wstać rano i to zrobić. I wstałam rano, oczywiście wstałam. Jestem tu, ale, ale jak widać nie zrobiłam tego. Więc teraz ciśniemy. Wiecie co? Wczoraj mierzyłam sobie te buty raz jeszcze, tak na spokojnie, na gołą nogę, o te buty i jednak je odsyłam, mimo że bardzo mi się podobają. Podoba mi się kolorystyka, podoba mi się design, nie podoba mi się jedna rzecz, na którą też kilka osób zwróciło uwagę, że przy takim modelu buta, czyli w kowbojkach, ta góra powinna być szeroka, ona powinna odstawać fajnie od łydki, natomiast jest na mnie obcisła i nie mam takiego fajnego efektu, jaki chciałam uzyskać w stylizacjach, więc po prostu odeślę je i poczekam grzecznie na zwrot gotówki. Może w międzyczasie znajdę jakieś inne kowbojki, które spełnią moje oczekiwania. No ale zaraz wypełnię formularz i e, może jutro już je nadam przez firmę kurierską. A przed wami, moi kochani, proza życia, czyli niekończące się pranie do poskładania.
Chyba poproszę kogoś o pomoc, bo inaczej, nie wiem, do północy będę tu siedzieć. Jak się tu wprowadzaliśmy, ja miałam takie postanowienie, że w nowym domu wszystko będzie idealne i wszystkie wieszaki będą wszędzie takie same. Inne w garderobie, inne w garderobie letniej, inne w szafie z kurtkami, ale życie bardzo szybko zweryfikowało. <laughs> Co to się stało? Życie bardzo szybko zweryfikowało, że tak nie będzie. I to jest nierealne, zobaczcie. <laughs> Ej, jak to tutaj weszło? To jest sukienka na lewą stronę i pod koronką jest kulka. A ona tędy chyba wpadła. Kulka z koca? Nie brałam teraz koca. Say what? Czy ktoś mi może to wytłumaczyć? Tu mamy czyste, a tutaj znowu brudny obiad był. No i, i co? I matka znowu, matka musi ogarnąć, bo wszyscy zajęci, każdy ma ważniejsze sprawy, a matka to nie ma, nie? Oto powód, dla którego zawsze po powrocie do domu przebieram się w dres. Tym razem się nie przebrałam, robiłam budyń i trochę proszku mi się rozsypało i oczywiście wytarłam w nogawkę. I wygląda to tak, jak wygląda. Dobra, muzę trochę ściszyłam w tle, żeby mi YouTube nie zdjął filmu za prawa autorskie, raczej ich brak. Chcę Wam opowiedzieć o kilku serialach na Netflixie, tak zupełnie na spontanie. Weszłam na swoje konto i na tej podstawie opowiem Wam o serialach, które ostatnio obejrzałam, które polecam, które mi się nie spodobały, także będzie tutaj różnie. Jeżeli się powtarzam, bo ja Wam tak wyrywkowo czasami mówię, jak na bieżąco coś oglądam, czy na Insta Stories, czy na vlogach, no to sorry, ale tak postaram się z grubsza. Ostatnie miesiąca, bo to, co kiedyś oglądałam, to o tym mówiłam Wam w filmach, filmy i seriale na moim YouTubie, to był tytuł tej serii. A w ogóle tutaj mam kisiel, tak mnie naszła, słuchajcie, ochota, że sobie zrobiłam truskawkowy, a dla reszty zrobiłam budyń czekoladowy. Ja nie przepadam za budyniem czekoladowym, lubię samą czekoladę, na przykład budyń czekoladowy, jakieś ciasta czekoladowe, tak mniej. Fondant, <laughs> czyli fundant czekoladowy jak najbardziej, ale inne czekoladowe rzeczy niekoniecznie. Lody czekoladowe też jak muszę, to zjem, ale nie są to moje ulubione, ale nieważne. Pogadajmy chwilę o serialach. You, teraz jest drugi sezon, serial o kolesiu, który okazuje się być psychopatą, który kocha na zabój, jak już się zakochuje, dosłownie. I drugi sezon ma bardzo różne opinie z tego, co widziałam, z tego, co rozmawiałam ze znajomymi, którzy też widzieli. Mi się bardzo podoba drugi sezon, chociaż jego zakończenie niekoniecznie, ale ogólnie wkręca, trzyma w napięciu. E, drugi sezon jest mniej trochę drastyczny od pierwszego, więc dobrze, bo ja nie jestem aż takim hardcorem.
Więc przynajmniej w kwestii <laughs> seriali. Więc naprawdę mega spoko. Frankie and Grace, czy Grace and Frankie, serial komediowy o dwóch kobietach w kwiecie wieku, bo one są po siedemdziesiątce z tego co pamiętam, które dowiadują się właśnie, będąc już dojrzałymi kobietami, o tym, że ich mężowie, którzy się przyjaźnią i razem prowadzą firmę, są w sobie od wielu lat zakochani i są parą. I ich światy się załamują, one się na początku nie znoszą, przez większość życia się nie lubiły. Co to za dźwięk? <laughs> Sorry. I tak, i one zaczynają życie na nowo jako singielki. Serial przeuroczy, przezabawny, fantastycznie otwiera oczy na to, że tak naprawdę wiek nie jest żadną granicą do niczego. W każdym wieku można szaleć, być szczęśliwym. Ja wam zawsze to powtarzam, będąc trzydziestosześciolatką, która potrafi być poważna wtedy, kiedy trzeba, która ogarnia biznes, ogarnia dom, ogarnia rodzinę, a jednocześnie lubi, nie wiem, myszkę Miki czy jakieś niecodzienne szaleństwa i rzeczy uznawane przez wielu ludzi za nieodpowiednie. Ja nie uznaję słowa nieodpowiednie, jak wam brakuje trochę dystansu do życia, to obejrzyjcie sobie ten serial, to on wam ten dystans przywróci. Working Moms, czyli pracujące mamy, w ogóle mi się ten serial nie podobał. Mm, on pokazuje macierzyństwo od takiej najgorszej strony, co wielu osobom może przypaść do gustu. Mogą się z tym utożsamiać, ale dla mnie on był taki zbyt brudny, jeśli można tak powiedzieć. Jeżeli ktoś go oglądał, to napiszcie na dole, czy wiecie, o co mi chodzi. W ogóle, mówię, w ogóle totalnie nie moje klimaty. Mm, The Sinner. To jest bardzo ciekawy serial. Mam tutaj dwa sezony i to jest trochę dziwne, bo w tym serialu, w pierwszym sezonie w ogóle Jessica Biel jest główną bohaterką i genialny jest ten sezon. I on opowiada o kobiecie, która z niewiadomych przyczyn jest matką, ma dzieci, ma męża, prowadzi takie spokojne życie i z niewiadomych, niewiadomych przyczyn dopuszcza się strasznej zbrodni. I mamy tutaj detektywa, który bada tę sprawę i on od początku czuje, że coś więcej kryje się za tym czynem, że to jakby no nie było y, tylko... Y, Kurczę, nie chcę powiedzieć za dużo, żeby nie spoilerować. Niemniej, że coś w jej życiu się takiego wydarzyło, co sprawiło, że ona nie była sobą w momencie dokonania tejże zbrodni. O. I kolejne odcinki pokazują jej straszną przeszłość, naprawdę masakra. A w drugim sezonie mamy historię młodego chłopca, który zabija własnych rodziców. To wam może już powiem. I ten drugi sezon mi się mniej podobał, on był taki bardziej mroczny, trochę rozlazły, ale pierwszy sezon po prostu petarda, świetny. Eee, I dalej, co jeszcze fajnego? Sex Education w ogóle mi się nie podobało, mi nie wkręciło, mimo że do, dużo osób mi to mm, polecało. Dynastia, bardzo zaskakujący serial o Carringtonach, bogaczach, intrygach. W pewnym momencie zmęczył mnie, bo tych intryg było aż za dużo i tak mi się to momentami wydawało troszkę oderwane z rzeczywistości, ale z drugiej strony znalazłam bardzo dużo podobnych sytuacji, które miały miejsce i w moim życiu, i w życiu moich znajomych, więc fajnie się go ogląda i w ogóle kolejne sezony są coraz lepsze. Więc Alexis jest bardzo drażniącą, przynajmniej dla mnie, postacią, ale ogólnie naprawdę super. Stranger Things świetny, wiadomo, What If, genialny też serial, bardzo mi się podobał. Guilt, mm, czyli Wina, i to jest taki serial thriller, który, mm, w którym mamy zbrodnię i który na początku jest fajny, a potem jest właśnie totalnie oderwany od rzeczywistości, także on mi się tak średnio podobał. Dziwne, że on jest trzynaście plus, bo tutaj jest trochę drastycznych scen, nie wiem. Mm, no nie, tak nie, nie do końca on mi przypadł, co nie zmienia faktu, że wciągnął mnie na tyle, że ja kończyłam jeden odcinek, jak miałam czas, to na przykład potrafiłam kilka pod rząd obejrzeć, ale czegoś więcej się spodziewam. Good Girls to też jest moje top pięć najlepszych seriali na Netflixie. Serial, który traktuje o grupie kobiet, które są matkami, zajmują się domem i tworzą taki, <laughs> można powiedzieć, żeński gang. I tutaj ile my mamy tych sezonów? Nawet nie pamiętam. Trzy? Dwa, dwa, dwa. I drugi sezon jakoś w miarę chyba w połowie zeszłego roku on był wypuszczony. Bardzo mi się podoba. I jest i zabawny, i wzruszający, i pouczający. Fajna rozrywka, jest trochę drastycznych scen, ale takich, wiecie, w miarę. Także polecam. Serial Love, czyli czy Love. Fajny, on ma w ogóle bardzo niski rating na Netflixie, a mi się bardzo podobał historia związku dwóch pozornie totalnie pasujących do siebie osób. Dziewczyna po przejściach, taka, wiecie, inna, pełna energii, artystyczna dusza, która ma problem z alko, z dragami i poznaje brzydkiego. Naprawdę ten koleś uznawany jest za brzydkiego i jakby no dla mnie na początku też był takim brzydalem, ale im bliżej go poznaję, tym bardziej go lubiłam i tym bardziej mi się wydawał atrakcyjny. Także bardzo fajny efekt ten serial na mnie wywołał jako na widzu. Fajnie się to ogląda i bardzo się zżyłam z bohaterami, bo tak fajnie wchodzimy w ich codzienność, ich życie. Pokazuje też relacje międzyludzkie, jak różne przyjaźnie się zmieniają, jak nie wiem, jedna laska nie ma dziecka, a, a druga to dziecko rodzi. Jak pewne znajomości się ucinają właśnie przez te zmiany. Naprawdę fajny serial, mi się bardzo podobał. Nie wiem, czemu on ma tak niski Właśnie niskie oceny. I co by tu jeszcze? Sposób na morderstwo to już Wam wiele razy mówiłam. Genialny, świetny, bardzo mi się podoba. Drastyczny, mocno mm, pokręcony, bardzo dużo intryg, kłamstw. Fajne, lubię takie seriale. Versace też świetny, aczkolwiek... Mm, dobra, może to będzie ostatnie, o którym opowiem, bo ten film się nie skończy. Tytuł jest sugestywny, bo y, mamy wrażenie, jak nie przeczytamy opisu, że to będzie film o historii świętej pamięci Versacego, historii jego morderstwa. Miałam okazję być w jego domu w Miami i to było też niesamowite przeżycie i stać na tych schodach, na którym on został, na których on został zastrzelony, aż miałam ciary, naprawdę. I chciałam przybliżyć sobie całą historię rodu Versace, a tak naprawdę to jest serial, który opowiada historię tego mordercy, psychopaty, który właśnie tego czynu dokonuje. Co nie zmienia faktu, że serial mi się bardzo podobał, ale tutaj mamy dużo drastycznych scen, takich masakrycznych. Także mam nadzieję, że moja krótka historia o Netflixie Wam się podobała. Może jeszcze kiedyś Wam opowiem jakiś serial, który oglądałam wcześniej. Ale no tak, wiecie, w miarę teraz myślę, że posegregowałam te e, swoje wrażenia. Chciałam się z Wami właśnie podzielić moimi opiniami na temat tych seriali. E, I tak, teraz Black Mirror z Waszego polecenia. Dzisiaj mam w planach właśnie zaraz się ogarnąć, kąpiel, demakijaż i może wcześniej się położę około dwudziestej drugiej i właśnie sobie go obejrzymy. A teraz będę jeść sobie kisiel, może podpisuję na zaległych komentarzy, bo trochę mi się ich uzbierało. Także kochani, mam nadzieję, że fajnie Wam się ten film dość spontanicznie oglądało. I żegnam się z Wami, kochani, i widzimy się chyba nawet już jutro w kolejnym filmie. Tak, happy news! Pa!
I keep falling, falling, falling for you. Falling.